Ziomeczki, z tej strony Mikis Mikis, a w tym odcinku pogramy sobie Brawl Stars. To już będzie drugi odcinek z Brawl Starsów. Po prostu bym chciał zrobić nie opening, ale jakby pokazać wam moją szafkę w Brawl Starsach i omówić PSC i wtedy jak będę omawiał PSC, to sobie zagramy w coś, jakąś gierkę. Dobra, no to po prostu pokażę wam moich Brawl Starsów. Mam ich tyle, no nie za dużo, mam tylko 10 ich, ale pozmieniało się od zeszłego odcinka. Miałem tylko 400 pucharków, a już mam 800, więc trochę przynolajfiłem, można tak powiedzieć. Ściszę trochę. Jak widzicie, jest nawet spoko z Brawl Starsami, bo mamy Pam epicką i mamy nawet Super Rara. I mamy też El Primo. Właśnie to było tak, że wczoraj sobie grałem, trafiłem z paczki El Primo, potem otworzyłem kolejną i trafiłem Pam. Dziwne jest trochę. No i tak, no to wtedy możemy sobie zagrać solo. Brawl Starsa sobie zmienię na El Primo. Jeszcze pokażę sklep. Takie coś mamy dzisiaj. Ja kupię sobie El Primo i nią sobie kupię, bo nią też gram często. Teraz sobie nią, El Primo ulepszę. Dobra, i sobie zagramy solo. Dobra. Wszystko się nagrywa, dobra. No to po prostu jakbym mógł zrobić to 50 PSC. Bym mógł zrobić 50 PSC dla was. Bo pod zeszłym odcinkiem zostawiliście niecałe ponad 20 łapek i tam było jakoś 40 wyświetleń. I dlatego też bym chciał, żeby było pod tym odcinkiem jakoś też około 20 łapek. Ale wiem, że dużo ludzi będzie teraz po prostu wbijało na to, bo PSC, no to w końcu PSC, każdy by chciał PSC, a to nie jest mało 50 zł. Tak za free dostać. To po prostu musicie napisać w komentarzach: biorę udział, swój nick z Fortnite'a i ja myślę, żeby to już wystarczyło.
I jeszcze dlaczego byście chcieli wygrać to PSC. A się kampią mnie. Nie potrafię w tą grę grać chyba. Jeszcze zagramy sobie jedną gierę. Zagramy sobie ostatnią gierę, to już będzie koniec. Może dzisiaj jeszcze wrzucę jakiś odcinek. W tym odcinku chciałem omówić 50 PSC i właśnie ten opening mojego konta, tak jakby powiedzieć mogę. Dobra. Po tej gierce już skończę po prostu ten odcinek. Polecam jeszcze zasubskrybować kanał i dać dzwona, żeby być na bieżąco, bo może was ominąć nawet 50 PSC. A nie fajnie tak by było. Bo chciał, żeby po prostu dużo ludzi brało w tym udział. I żeby przybyło trochę tych subskrypcji. Mam 200 subskrypcji. Najprawdopodobniej będzie coś większego niż PSC, ale jeszcze dokładnie nie wiem, co dołożę. Może jakby coś was interesowało bardziej niż PSC, no to możecie napisać, na co byście chcieli brać udział. A on się zastanowił, czy jakiś... Nie wiem. I za jakąś chwilę pewnie będzie znowu opening mojego konta. Dobra. Najważniejsze, żeby po prostu tylko koronki nie spadły. Nie spadły, to najważniejsze. Dobra, to wtedy do zobaczenia. Może jeszcze dzisiaj będzie odcinek. Siemano.